To zdjęcie nie powstało po to, by szokować, ale kiedy już raz je zobaczysz, to nigdy nie spojrzysz na świat tak samo. Cześć, ja jestem Bartek, jestem fotografem portretowym i zapraszam Was na serię o historii zdjęć. Zachęcam też do polubienia tego profilu. Jest rok tysiąc dziewięćset siódmy, kiedy powstaje ta oto fotografia. Alfred Stieglitz stoi na pokładzie statku płynącego z Ameryki do Europy. Jest w pierwszej klasie, wśród eleganckich pasażerów, ale sam czuje się tam obco. W pewnym momencie podchodzi do barierki i patrzy na dół i widzi zupełnie inny świat. Na dole pokładu tłum ludzi w najtańszej klasie. Wielu z nich wraca do Europy po nieudanej emigracji do Ameryki. Z góry wygląda to tak, jakby byli upchnięci w konstrukcji statku, częścią wielkiej maszyny, a nie osobami ze swoją historią. Alfred zamiera, bo ten widok to nie tylko scena z podróży, to obraz podziałów społecznych dwudziestego wieku, którego zamożni woleli nie dostrzegać. Podnosi aparat, bo czuje, że gdy zrobi teraz zdjęcie, to uchwyci coś większego niż ulotną chwilę. Gdy to zdjęcie zaczyna krążyć po prasie i pojawiać się na wystawach, krytycy dostrzegają coś innego. Nie tylko dokument sceny na statku, ale nowoczesne spojrzenie, geometryczny kadr, linie i kontrast klas. Z czasem wielu historyków nazwie je pierwszym zdjęciem nowoczesnej fotografii. To zdjęcie staje się ikoną epoki i obrazem społecznej przepaści. To fotografia, która pokazuje, jak jedno spojrzenie z góry może odsłonić podziały między ludźmi i zmienić sposób, w jaki patrzymy na nasze społeczeństwo. Kiedy patrzysz na to zdjęcie dziś, widzisz podział klas czy lustro naszej własnej epoki? Jeżeli lubisz takie historie, zachęcam cię do obejrzenia historii tego zdjęcia opowiadające o J F Kennedy i jego rejsie z ukochaną na jachcie.